Które, jak powiedziałaś, sama kreujesz swój wizerunek i to jest z jednej strony podziwu godne, bo widzimy wiele gwiazd, które przebierają się przy okazji kolejnego eventu, porzucają gdzieś swoją tożsamość, a ty bez wątpienia jesteś swojej tożsamości wierna, choć jednak za swój wizerunek jesteś krytykowana. Jak sobie radzisz z tą krytyką i dlaczego nie korzystasz z porad stylisty?
W programach telewizyjnych, znaczy przy niektórych okazjach ubierają nas styliści i dobierają, dobierają nam stroje.
Mhm. Na przykład Taniec z gwiazdami, prawda? Mhm.
Przy niektórych okazjach, no, kiedy wychodzę na premierę do teatru, e, e, nie idę w tym celu do służbowego stylisty. Dla mnie autorytetem w dziedzinie mody, dobrego stylu, elegancji mogą być takie osoby jak Teresa Rosati, jak pani Jolanta Kwaśniewska, które same są symbolem elegancji damy w dwustu procentach, kobiety zawsze szykownie, elegancko ubranej.
Mhm.
Natomiast nie czytuję portali internetowych, nie przejmuję się tym, co pisze pani Iksińska z miasta Y, siedząc we własnym domu i obrabiając wszystko i wszystkich, bo to są no już jakby mm, miliony anonimowych internautów, to jest jeszcze inny świat. To są ludzie, którzy siedzą we własnych domach, nie znoszą wszystkiego i wszystkich, a najbardziej nie znoszą tych, którzy coś w życiu robią i którym się coś zawodowo udaje. I w związku z czym, czego by na siebie nie włożyli, i tak zostaną obsmarowani. Myślę, że każdy z nas y, powinien mieć ogromnie duży dystans do siebie i poczucie humoru.
Trudno się nie zgodzić. Ale trudno też nie zgodzić się z tym, że wygląd w twoim zawodzie no, jest kluczowy. Może nie kluczowy, ale bardzo istotny. Czy w związku z tym boisz się upływu, sta- upływu czasu? Boisz się, no, nazwijmy to po imieniu, starzenia?
Hmm. Ja myślę, że, się, że na, na, na każdym, znaczy z tego co widzę po sobie, na każdym etapie mojego życia, jak miałam lat tam dwadzieścia parę i powyżej trzydziestki i teraz jak skończyłam czterdziestkę, mam czterdzieści jeden lat w tej chwili, nie wstydzę się swojego wieku, nie wstydzę się przyznawania do wieku i dobrze się w swoim wieku czuję. Na ra- jak na razie, pomimo różnych cudów, jakie proponuje medycyna estetyczna, na razie nie korzystałam z żadnych y, zabiegów, które zna- znacząco odmieniają, y, znacząco odejmują lat.
Upiększających. Mhm.
Kiedyś y, była taka sytuacja, że graficy, chcąc dobrze, przesłali mi już do autoryzacji zdjęcia z y, wyszczuploną talią, odchudzonymi udami, wyprasowanymi zmarszczkami, wszystko przy oczach.
Mhm. Photoshop.
Ja miałam tam lat y, minus cztery, <laughs> to już nawet nie osiemnaście.
Tak. Hmm. To jeszcze nie tak źle.
No wyglądałam po prostu przecudnie, ale ja nawet lat, mając lat dwadzieścia jeden tak nie wyglądałam.
<laughs> I nie zgodziłaś się na tę okładkę?
<laughs> Nie, ja powiedziałam, proszę natychmiast mi przywrócić gabaryty moich ud z powrotem.
Aha.
Proszę mi przywrócić szerokość mojej talii taką, jaka ona jest, bo i tak nie jest najgorsza jak na czterdziestolatkę. I proszę mi przywrócić moje kurze łapy, bo ja je mam.
I lubię.
Rozmawiamy, rozmawiamy o czterdziestym roku życia i nie możemy tu pokazywać jakiejś sztucznie wyprasowanej laluni.
Mhm.